Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zapraszam na najprostszą na świecie, a przynajmniej taką jedną z naprawdę prostych, krajankę piernikową. Z lukrem lub bez lukru, bo ja najczęściej połowę lukruję, a resztę pozostawiam bez ozdabiania. Taką też bardzo lubimy. Krajanka jest pyszna, miękka, pachnie obłędnie i smakuje wspaniale. O tym niech świadczy choćby fakt, że muszę ją gdzieś sprytnie chować, bo znika naprawdę w tempie oszałamiającym. Idealna na święta, ten korzenny zapach i lekko miodowy posmak kojarzy mi się zresztą właśnie z Wigilią i świętami, ale także sprawdzi się na wszelkie kiermasze do szkoły czy do przedszkola, czy na przykład do pracy na firmową Wigilię. Pierniczki są pyszne, proste i mogą leżeć dość długo, zatem zachęcam. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. Tak dla informacji, składniki odmierzam szklanką o pojemności 250 ml. No i zaczynamy. Mam tutaj 200 g cukru, połowę wsypuję do garnka i karmelizuję na brązowy kolor. Raz czy dwa przemieszam, ale generalnie staram się tego nie ruszać, tylko niech cukier się topi na małym ogniu na ciemny, mocny karmel. Może lekko dymić, ale tym się nie przejmujcie, to jest całkiem normalne, tylko niech ten ogień nie będzie za duży. Kiedy się skarmelizuje, zalewam wodą, pół szklanki, ostrożnie, bo to z całą pewnością pryśnie, a karmel jest gorący, dlatego ja leję z brzegu delikatnym strumieniem. Następnie dolewam 300 g płynnego miodu, wsypuję resztę cukru i dolewam półtorej szklanki mleka, takie zwykłe zimne z lodówki. Mieszam i zagotowuję. Całość ma być gorąca, a karmel z dna, no na razie stwardniał oczywiście, ma się rozpuścić. No i kiedy się rozpuści, wygląda to tak. No jeszcze bardzo ciepłego dodaję 3 łyżki masła oraz 3 łyżki przyprawy korzennej do pierników, jakieś 20 gramów, czyli takie jedno opakowanie oceniam na oko. Całość dokładnie mieszam i odstawiam, aż masło się rozpuści. Do osobnej miski wsypuję 550 gramów mąki pszennej, typ 500 lub 650 oraz 200 gramów mąki żytniej. Biorę pełnoziarnistą do wypieku chleba dzisiaj, ale czasem podmieniam ją na zwykłą żytnią typ 720 i też jest dobrze. Wsypuję od razu jedną łyżeczkę sody oczyszczonej i całość mieszam. Wiecie co, i właściwie dodam tu jeszcze solidną szczyptę soli, jakąś 1/3 łyżeczki i dopiero teraz całość dokładnie mieszam, najlepiej trzepaczką, bo od razu spulchniam mąkę. No i do tak przygotowanej mąki wlewam jeszcze bardzo ciepłe mleko z miodem i dodatkami. Jak to cudownie pachnie. Miód, rozgrzana przyprawa korzenna, no coś wspaniałego. No i teraz trzeba to wyrobić. Ja zazwyczaj korzystam z miksera z nakładką lub z nakładkami do ciasta drożdżowego, bo idzie to po prostu szybciej i całość mam raz, dwa wyrobioną. Można to jednak spokojnie zagniatać ręcznie, tylko że trzeba mieć świadomość, że ciasto mocno lepi się do dłoni, no i trwa to oczywiście dłużej.
Dobra, wyrobione zostawiam do odstania. Ja przełożę je sobie do innej miski, bo tę za chwilę będę potrzebować do innego ciasta i nie mogę czekać kilku godzin, a to na krajankę musi teraz odstać co najmniej 3 godziny w chłodnym miejscu. Zobaczcie, jest miękkie, ale zwarte i dość sztywne, nie lepi się mocno do dłoni. Pokazuję celowo teraz i później pokażę po odstaniu, żeby zaprezentować je przed i po. Ok? Życie trochę zweryfikowało mi plany, minęły właśnie 3 godziny. Ciasto pokażę, żebyście mieli pełen obraz. Po 3 godzinach wygląda tak. Lepi się już zdecydowanie mniej i ja zazwyczaj teraz już bym się za nie brała do dalszego etapu. Jednak absolutnie nie mogę tego teraz zrobić, więc przełożę to sobie na jutro i zostawię ciasto pod przykryciem na noc. Spokojnie może sobie postać, to ciasto piernikowe, tylko zmienię przykrycie na talerz, zdejmuję ścierkę, by za bardzo nie przeschło. No i po nocy wygląda tak. Teraz już pójdzie raz, dwa. Rozgrzewam piekarnik do 170 stopni Celsjusza i przekładam ciasto na podsypaną mąką stolnicę. Zobaczcie, nie klei się zbytnio, ale nadal jest miękkie i takie jakby gęsto maziste. Nie jest zwarte i w tej postaci absolutnie nie jest przyjazne do wyrabiania. Dlatego stolnicę, dłonie i ciasto trzeba podsypać mąką, no i w razie potrzeby co jakiś czas nią podsypywać. Ciasto dzielę na części, dowolnej wielkości w zasadzie, i z każdej formuję podłużne, niezbyt grube wałki, coś jak na kopytka. Lekko spłaszczam i kroję w mniejsze kawałki. Ja lubię, gdy są one różnej wielkości. Mam jeszcze jeden przepis na krajankę, z którego często korzystam i w tamtym piekę wałeczki w całości, a kroję dopiero po upieczeniu. Czasem wręcz piekę cały blat i kroję go dopiero po upieczeniu. W tym przepisie jednak lubię pokroić od razu, ale kawałki mam różnej wielkości, więc nie kroję ich z jakąś szczególnie chirurgiczną precyzją. Tak to mniej więcej wygląda. I tak przygotowane pierniczki układam na wyłożonej papierem lub matą do pieczenia blasze. Z tej ilości zazwyczaj wychodzą mi 4 blachy. Pierwsze dwie piekę w pierwszym rzucie, kolejne dwie w drugim, choć oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, by piec każdą blachę osobno. Tak wyglądają pierwsze dwie blachy. Układam, zachowując lekkie odstępy, bo ciastka będą jeszcze rosły. I wstawiam do rozgrzanego do 170 stopni Celsjusza piekarnika. Piekę na dwóch poziomach, u mnie drugi i trzeci, w funkcji grzanie góra-dół przez mniej więcej 20 minut. Ponieważ piekę na dwóch poziomach, to mniej więcej w połowie czasu pieczenia zmieniam ułożenie blach, szybko, by nie przestudzić pierniczków i nie zmniejszyć za bardzo temperatury, i dopiekam do końca. Po 20 minutach wyglądają tak. W czasie, gdy się piekły, przygotowałam kolejne dwie blachy i ogarnęłam trochę w kuchni. Teraz te blachy wstawiam do piekarnika i piekę dokładnie tak samo, a pierniczki z pierwszego rzutu zostawiam do ostygnięcia. Tak wyglądają zaraz po wyjęciu, jeszcze gorące, są miękkie, pachną obłędnie i ja już tu mam pierwszych amatorów do spróbowania, ale niestety trzeba jeszcze poczekać. Jeśli się zlepiły, to rozdzielam. Zobaczcie, idzie to bardzo łatwo, są miękkie i cudownie pulchne. Tak wyglądają, no coś wspaniałego. No i niech sobie stygną, teraz już zostało tylko lukrowanie. Po ostygnięciu wyglądają tak, można je lukrować od razu lub zostawić do następnego dnia. Ja po ostygnięciu wsypałam do miski i aż do lukrowania trzymałam pod przykryciem.
Część, mniej więcej połowę polukruję, część zostawię tak jak teraz widać, czyli bez żadnych ozdób. Takie też bardzo lubimy, więc będziemy mieć wybór. Lukruję klasycznie i tak naprawdę można polukrować tak jak chcemy, także syropem cukrowym. Syropem lukruję tę drugą krajankę z przepisu babci, o której wcześniej wspominałam i postaram się ją jeszcze pokazać, jak tylko zdążę w tym roku ją nagrać, jeśli nie, to w kolejnym. Generalnie lukier dowolny. Ja najbardziej lubię tu taką lukrową glazurkę, czyli robię taki dość rzadki lukier, daję po prostu więcej płynu i najchętniej sięgam po mleko lub wodę. Dzisiaj mleko. Na 150 g cukru daję 1/4 łyżeczki oliwy lub na przykład olejku migdałowego do ciast oraz 4-6 łyżek gorącego mleka. Tak naprawdę dolewam je stopniowo i oceniam konsystencję. Będzie rzadkie, coś takiego. Zatem mieszam i tym płynnym lukrem zalewam pierniczki w misce. U mnie jest to połowa spieczonej porcji. Dokładnie mieszam, najwygodniej czystymi dłońmi lub z pomocą dwóch łyżek. Rozprowadzam lukier po krajance, po czym wykładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia lub matą i zostawiam, aż lukier zastygnie. I gotowe. Przechowuję w pojemnikach z pokrywką, w puszkach, w pudełkach, w większych słoikach itd. Mogą długo leżeć, bo jak każdy piernik i ten, im dłużej leży, tym lepszy. Krajanka jest pyszna i znika na tyle szybko, że o ile nie chcę jej piec raz jeszcze, to naprawdę muszę wykombinować jakiś sensowny schowek, bo z klasycznych miejsc przechowywania znika podejrzanie szybko. Smacznego!